Ponieważ rozmawiamy jedenastego listopada, dzisiaj jest święto niepodległości w Polsce, co dla ciebie
<laughs>
znaczy możliwość reprezentowania Polski na arenie międzynarodowej?
To jest wyróżnienie. Ja bym powiedziała, że to jest wyróżnienie i um, hmm, jakby to nazwać? Taka, taki przywilej po prostu. Przywilej reprezentowania kraju wolnego. <laughs> Z, zawsze byłam zawodnikiem, który był dumny z tego, że może reprezentować Polskę z orzełkiem na piersi. Dla mnie, dla mnie to jest największa satysfakcja, kiedy zjadę dobrze. Właśnie, właśnie ten... Oczywiście bardzo jestem dumna z tego, że ja dobrze to zrobiłam, ale jestem też dumna tego, że zrobiliśmy to dla kraju. Ja zawsze uważam, że, że ta, ta, to jak startujemy, jak jesteśmy zawodnikami i reprezentujemy kraj, to właśnie um, tak też jakby, no nie chcę powiedzieć postrzegamy, ale tak jakby można nas jakby fajnie odbierać jako zawodników, że jesteśmy po prostu dobrymi reprezentantami kraju i uważam, że takimi powinniśmy być. A jak byłam młodsza, to moim marzeniem największym zawsze były właśnie e, odsłuchanie hymnu narodowego <laughs> przy zwycięstwach w zawodach. I tak właśnie jadąc do Topolino, jak miałam chyba trzynaście lat, powiedziałam, że ja bardzo chcę wygrać to Topolino, bo tam się dostaje wieniec laurowy i zawsze grają hymn. I wygrałam to Topolino, więc mam nadzieję, że w Cortinie też zaśpiewamy hymn.
No właśnie o tym chciałem powiedzieć na koniec, skoro ty to powiedziałaś, bo rozumiem, że szczyt tej dumy z bycia Polką planujemy na luty dwa tysiące dwudziesty szósty.
<laughs> Dokładnie tak. I zaśpiewajmy wspólnie wtedy hymn. Mam nadzieję, że tak się uda.